Walczyli jako wojska najemne, wygrywali dla nas wielkie bitwy, byli postrachem Turków, Tatarów czy Moskali. Później jednak obrócili się przeciwko Rzeczpospolitej. W czasie wojen kozacy zaporoscy dopuszczali się wobec wrogów najgorszych zbrodni. Rabowali, gwałcili, mordowali, ale równie okrutny był ich własny kodeks. Tworzyli coś w rodzaju zarządzanej oddolnie stolicy, czyli Siczy, ufortyfikowany obóz na Dnieprze, do którego wstępu nie miały kobiety. Panowały tam iście drakońskie prawa. Przewinienia wobec innych kozaków, takie jak morderstwo czy kradzież cennych kosztowności, karano śmiercią. Najokrutniejszą egzekucją było zakopanie żywcem sprawcy razem ze zwłokami ofiary. Lżejszą karą było biczowanie przy palu, aż do śmierci, ale to czekało tylko dezerterów czy złodziei. Inne winy karano powieszeniem na szubienicy lub haku za żebro. Za małe przewinienia obcinano palec. Kozacy podobno nie wbijali własnych przestępców na pal, co robiły wobec nich wojska Rzeczypospolitej karzące ich za bunty. Wcześniej u nas kozakom podróżującym bez glejtu także groziła kara śmierci. Nasi hetmani byli pod wrażeniem porządków w wojskach kozackich. W swoich obozach mają dyscyplinę starożytnych Rzymian, a męstwem wojennym i spraw żołnierskich znajomością żadnej w świecie nacji nie ustępują. Czytamy w pismach Jana Karola Chodkiewicza.